Witam Państwa serdecznie. Od ostatniego nagrania, które odbyło się osiem miesięcy temu, wykonałem bardzo dużo różnych testów czterofazowych maszyn synchronicznych, nazwanych przeze mnie Bezszczotkowy Szybkoobrotowy Motor Hybrydowy. Nazwa angielska Brushless Hybrid Fast Rotation Motor. Szczegółowe dane mogą Państwo uzyskać na mojej stronie internetowej oraz portalu YouTube. Przedmiotem bieżącego testu jest B S M H numer trzy, którego cztery uzwojenia fazowe skojarzono w czteroramienną gwiazdę. Silnik będę rozpędzał w funkcji automatycznej przemiennika częstotliwości do sześćdziesięciu herców, to się równa trzy tysiące sześćset obrotów na minutę. Parametry kanału pierwszego monitoruje sonda oscyloskopu, a drugiego sonda prądowa HANTEK. Dane testu odczytam po uzyskaniu zaprogramowanej częstotliwości. Dotychczas motor powiodło się wprowadzić na obroty synchroniczne równe osiem tysięcy trzysta siedemdziesiąt osiem na minutę. Maksymalna moc silnik wygenerował na poziomie około jeden i jedna dziesiąta kilowata podczas zasilania tylko jednej linii sterującej L dwa L cztery. Z braku odpowiedniego przemiennika częstotliwości obecnie linia L jeden L trzy nie jest zasilana. Jak tutaj Państwo widzą, rozłączyłem wał sprzęgający silnik synchroniczny ze szlifierką kątową. Dane testu będzie monitorowała sonda HANTEK oraz miernik cęgowy Unity. Energię będzie dostarczał przemiennik częstotliwości X X Y A T jeden. Częstotliwość ustawiłem sześćdziesiąt i trzy dziesiąte herca. Znacznik rotacji, czerwona taśma. Motor ruszył. Dane wstrzymałem. Są w tej chwili zapisane przez oscyloskop. Mogę Państwu teraz troszkę pokazać, jak reaguje w funkcji manualnego sterowania. Bardzo precyzyjnie funkcjonuje.
Dobrze, mamy dziesięć herców. Bardzo ładnie, precyzyjnie sobie tyka, pyka. Gdybym miał przemiennik częstotliwości dwufazowy, to mógłbym zasilić również drugą linię sterującą. Wtedy maksymalna moc by wynosiła około dwa i pół kilowata. Jak tu Państwo widzą, jest zasilana, zasilana linia sterująca L dwa, L cztery, L jeden, L trzy nie jest zasilana, ponieważ aby poprawnie móc to wykonać, druga linia sterująca musi być przesunięta w fazie o kąt dziewięćdziesiąt stopni. No dobrze, troszeczkę podkręcimy, zobaczymy, jaka to jest precyzja. Mamy pięćdziesiąt herców, częstotliwość sieci energetycznej w Europie, a teraz mamy, było troszkę więcej, siedemdziesiąt. Dobra, wystarczy, bo widzę, że łożyska zaczynają huczeć. Już trochę testów wykonałem, w związku z tym się boję, że które wyleci. No, ostatnio w czasie testu, podczas dużej rotacji, zwoje nici, które były zabezpieczone klejem niebieskim Poxipol, mi się urwały na długości dwóch centymetrów. Magnesy były całe, nic się nie wydarzyło z nimi, zostały wklejone na ten klej, który przed chwilą powiedziałem. Bardzo dobrze się nadaje do takich celów. Także gdyby ktoś chciał sobie troszkę pod-, porobić eksperymentów, to polecam ten klej. Można stosować inne, lepsze kleje, oczywiście wyższej klasy, ale one są drogie. Natomiast z tych moich testów, które dotychczas wykonałem, to mogę, z-, mogę zareklamować. Nie jest drogi. No dobrze, to teraz odczytam parametry Podczas rotacji uzyskanej osiemdziesiąt i siedem dziesiątych herca. Troszkę będzie więcej, aniżeli Państwu powiedziałem, ale się zdecydowałem pokazać Państwu, jak to pięknie taka maszyna synchroniczna wykonana w warunkach domowych funkcjonuje. Dobrze, odczytam parametry testu. Tak tutaj Państwu pokażę. Wyłączę sondę, wyłączę miernik. Dobrze. Kanał pierwszy. Częstotliwość sześć i dziewięćdziesiąt pięć setnych kiloherca. Czas narastania jedenaście i osiemdziesiąt setnych milisekundy. Czas opadania osiem i czterdzieści setnych milisekundy. Szerokość impulsu w plusie sześćdziesiąt mikrosekund. W minusie siedemdziesiąt mikrosekund. Przeregulowanie dwanaście i siedem dziesiątych procent. Wyskok poprzedzający siedem i trzy dziesiąte procent. Wypełnienie czterdzieści sześć i dwie dziesiąte procent. R M S sto trzydzieści cztery i dwadzieścia osiem setnych wolta. Wysokie sto osiemdziesiąt osiem voltów. Low minus dwieście pięćdziesiąt dwa wolty. Maksymalne dwieście czterdzieści cztery, minimalne dwieście osiemdziesiąt cztery. Amplituda pięćset dwadzieścia dwa i siedemdziesiąt dwie setnych wolta. Kanał drugi. Częstotliwość sześćdziesiąt i dwadzieścia siedem setnych herca. Okres szesnaście i pięćdziesiąt dziewięć milisekundy. Czas narastania sześć i dwie dziesiąte milisekundy. Czas opadania pięć i osiem dziesiątych milisekundy. Szerokość impulsu w plusie sześć i trzydzieści sześć milisekundy, w minusie osiem i osiemdziesiąt pięć setnych milisekundy. Przeregulowanie trzynaście i pięć dziesiątych procent, procent, preshoot trzy i osiem dziesiątych procent, wypełnienie czterdzieści jeden i osiem dziesiątych procent, R M S trzysta dwadzieścia sześć i osiem dziesiątych miliwolta, to się równa trzy ampery i dwadzieścia i dwadzieścia siedem dziesiątych. trzy ampery i dwadzieścia siedem setnych. Wysokie pięćset miliwoltów, niskie pięćset czterdzieści miliwoltów, maksymalne sześćset czterdzieści miliwoltów, amplituda jeden i dwadzieścia jeden setnych wolta. Dobrze. Oscylogram, zniekształcony trójkąt. Podczas zwiększonej prędkości przemiennik już nie może skorygować emitowanej funkcji sinus, dlatego, dlatego oscyloskop widzi stan faktyczny, czyli, czyli generalnie funkcję trójkątną. Zobaczymy przesunięcie. Przesunięcie między prądem a napięciem. Równe dwie milisekundy. Myślę, że jest to dość dobry rezultat. Tak, na wstępie w opisie powiedziałem Państwu, wykonałem bardzo dużo testów różnych moich maszyn synchronicznych, także zapraszam na stronę internetową. Zapraszam również do analiz na YouTube, ponieważ dużo danych jest prowadzonych na YouTube. Gdyby ktoś z Państwa nie miał dostępu do strony internetowej, to te dane są publikowane właśnie na portalu YouTube. Szczegółowsze dane Państwu przekażę w opisie klipu. Dziękuję serdecznie za uwagę i pozdrawiam.